This is how I show my love. I made it in my mind because I blame it on my ADD, baby. This is how an angel dies. Blame it on my own supply. Blame it on my ADD, baby. Blame it on my ADD.
Trenerze Leszku, jak było dzisiaj?
Bardzo dobra atmosfera, fantastyczny klub sportowy, Atlas, Gold Team, Jarocin, najlepsza ekipa w mieście. Nadaliśmy dzisiaj trzy niebieskie pasy, jeden purpurowy, widać zacięcie u chłopaków. Bardzo dziękuję za zaproszenie, mam nadzieję, że zmotywujemy tym filmikiem większą ilość ludzi do treningu. Pozdrawiam jeszcze raz, Jaremkowski Leszek, Gold Team Opole, hej!
Dziękuję, trenerze, do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję, Wojtku, Do zobaczenia.
Sail with me into the dark. Sail with me, sail with me.